Siema, jestem Midakyy, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Car Mechanic Simulator 2018. No i tak, muszę niestety przyznać się do błędu. Przez przypadek usunąłem poprzedni odcinek z tej gry, gdzie kupowałem sobie nowy samochód i bardzo się zdenerwowałem, bo miałem usunąć stary odcinek, a usunąłem nowy i się lekko rozjuszyłem. Lekko. I tak wygląda nasz nowy samochód. Wiem, nie wygląda za ciekawie, ale był najtańszy. <laughs> To go wziąłem. I w tym odcinku miałem zaplanowane, że będziemy sobie ten samochód robić. No ale wyszło jak wyszło i na razie mamy tutaj dwa samochody, które musimy naprawić. Ten po prawo jest fabularny, a ten po lewo taki zwykły, więc możemy sobie najpierw zrobić... Albo zróbmy najpierw fabularny. Przestaw, podnośnik A. Ten też w sumie możemy przestawić na B, ale najpierw zajmiemy się tym. Zobaczmy, co tu nie gra. Oczywiście wszystko nie gra. O, dwie rzeczy przynajmniej. Tutaj mamy, dobra. Witam, to znowu ja. O, czyli chyba już kiedyś mieliśmy ten samochód najwidoczniej. Wydaje mi się, że przerosła mnie ta wyprawa, nie wspominając o moim samochodzie, który nieco się odchudził. Trochę się dowiedziałem od ludzi z salonu. Spraw proszę, by mój samochód znowu jeździł. Aha, w salonie powiedzieli, że to wszystko przez to, że miałem złe opony. Dlatego proszę, załóż takie off-roadowe. Za 2 tygodnie przeprawa przez Syberię. No dobra, no to na Syberii to interesujące będzie. Opony faktycznie nie wyglądają za ciekawie. Nawet bardzo. Troszkę takie, no, takie sami widzicie jakie. Uff, nie, nie, dobra, to trzeba zdjąć. Tutaj też chyba nie jest zbyt ciekawie, więc sobie to podkręcamy wszystko. Raz, tutaj dwa, trzy, chociaż to chyba jest dobrze. Te tuleje gumowe? No, chyba już nie są za dobrze. Zobaczmy tak z góry to wszystko. Nie, z góry chyba nic nie jest uszkodzone. A, chłodnica! No faktycznie. Ale to... A, bo musimy ją chyba założyć po prostu, bo jej nie było, tak? No tak, <laughs> nie ma chłodnicy. Ale dobra, na razie to sobie weźmy te wszystkie koła, poodkręcajmy. Idziemy do ostatniego. Ostatnia śrubka, elegancko. Dobra, i teraz tak, musimy podnieść nasz samochód jeszcze wyżej. Ściągamy to, teraz bierzemy to i lecimy jeszcze tutaj, chociaż to chyba nie jest w takim najgorszym stanie, jednak było. Dobrze, że to zdjąłem, bo potem znowu bym szukał 25 lat części i mówił, co ja pominąłem. Dobra, z tej strony też było dosyć tragicznie.
Nie wiem, zdejmę to, bo żeby potem nie było dziwnych rzeczy. No to za ciekawie raczej nie wygląda. No zobaczmy. No, nie było ciekawie, tu też nie jest ciekawie. Tutaj przyzwoicie bym powiedział. A po drugiej stronie, no to też za dobrze nie wygląda. Niestety. 24%, 11%. No to faktycznie nie było zbyt ciekawie. Zobaczmy, ile jeszcze części, jeszcze sporo części mamy do wymiany. Raczej do znalezienia. I to pewnie będą te części z przodu, więc dajcie mi chwilę, ja to wszystko podkręcam i widzimy się za chwilę.
A few moments later.
Dobra, z jednej strony zrobiliśmy, więc teraz robimy z drugiej strony. No trochę to czasu zajmuje, ale powoli zbliżamy się chyba do końca. Zobaczmy. Jeszcze to pewnie będzie dosyć kiepskie, no właśnie. I to chyba na tyle. Tak mi się wydaje. Jeszcze jedna część gdzieś została. I ja nie mam pojęcia, co to może być i gdzie to może być. Nie wiem, gdzieś tu może? Nie wiem, będę <laughs> ściągał losowe części. Tak, to jest najlepszy pomysł, ale od końca. O, i faktycznie coś zdjąłem, co było złego. Okej. I teraz pozostaje niestety najgorsza część tego wszystkiego, czyli kupywanie tych wszystkich rzeczy. Ja wam zrobię tutaj szybkie cięcie i widzimy się za chwilę, moi drodzy. Według mnie to powinni tutaj zrobić coś takiego, że jak na przykład tutaj jest ta obejma resora i tutaj, i tutaj gdzieś, to powinno być tak zgrupowane, że na przykład muszę kupić tutaj 4 i od razu bym sobie kupił 4 i nie miał problemu, a potem mi się to zaczyna wszystko mylić, chociaż ja mogę sobie niby gwiazdki tutaj dawać, ale po co ja mam kupywać potem 10 razy to samo i szukać tego samego? Mogliby zrobić tak, że byłoby obejma resora na przykład 4 sztuki i od razu bym wtedy sobie odznaczył. No i dobrze, moi drodzy, mamy już tutaj wszystkie części, które są nam potrzebne. Wow, co to się tak na niebiesko świeci? Nie, trochę dziwnie to teraz wygląda, wam powiem. Nie wiem, co tu się odpaliło, ale dobra. W sumie to mi nawet tak bardzo mocno nie przeszkadza, bo bardziej dzięki temu widzę części, gdzie mam zamontować. Tylko mam wrażenie, że przez to jakoś się tak trochę dziwnie laguje to wszystko. Nawet nie wiem, jak ja to włączyłem. O, widzicie takie lagi dziwne. Może jednak to trochę przeszkadza. Nie wiem, dziwne to. Nie wiem, jak to wyłączyć. Ale ja wam przyspieszę to na pewno teraz.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Kurde, czekajcie chwilę, bo się trochę pogubiłem. No i teraz te opony dużo lepiej wyglądają. Teraz wystarczy poczekać. No zobaczcie, jak wygląda tutaj, a jak wygląda tutaj, kurde. Jest różnica. I możemy sobie je przy okazji tutaj założyć od razu. No i jest elegancko założone wszystko. Idziemy jeszcze z drugiej strony zrobić to samo i przód mamy skończony. Chyba nie, bo jeszcze będziemy musieli zamontować tamtą chłodnicę. Tylko kurde, co się stało? Halo. Dziękuję. I wydaje mi się, że chyba w dzisiejszym odcinku nie dam rady jeszcze zrobić samochodu, który zakupiłem. Ale w następnym odcinku będziemy mogli się nim trochę pobawić. A my na razie sobie teraz porobimy tutaj wszystkie rzeczy, które mieliśmy robić z tyłu. No i tak, idziemy w sumie po naszą ostatnią oponkę. Zdejmujemy ją, jeszcze trzeba tylko wyważyć. Tuleja gumowa, tuleja gumowa. No oczywiście. Jakbym nie zapomniał gdzieś tulei gumowych, to chodziłbym chory chyba. Ale... O, tutaj chyba, tak? Dokładnie tak. Montujemy raz i dwa. I nowe koło dajemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, i wstawiliśmy już wszystko, więc teraz chwila, nie, to z drugiej strony, dobra. Raz, dwa i teraz tak, chłodnica. Chwila, ja nie kupiłem chłodnicy? Nie no, <laughs> niemożliwe. Dobra. Okej. A, bo ja kupiłem tu... A, ja nie wytrzymam. No i teraz raz, dwa i elegancko zrobione, zrobione. Napraw lub wymień części. Tylna prawa szyba boczna. O, a no bo widzę tutaj lusterko od razu też będzie. Czy tutaj w ogóle... Proszę mi to pokazać. Przednia prawa szyba boczna, tylna prawa szyba boczna. Prawa szyba... A, bo tutaj w ogóle nie ma szyb z prawej strony. Okej. No to raczej nie naprawię, jakich nawet nie ma. Ale mogę już kupić. I tak, idziemy do sklepu z karoserią. I idziemy znaleźć te części. No i bierzemy wszystkie szyby z tej kategorii tutaj. Mam nadzieję, że ja dobre wziąłem. Dobre wziąłem. I teraz prawe jeszcze lusterko boczne. Prawe lusterko boczne. Oj, nie, chwila, coś źle napisałem. No i teraz mamy. Chwila, jak tutaj się montuje teraz tryb montażu. Dobra, lecimy. Prawe lusterko, szyba, szyba, I szyba. I mamy wszystko zrobione? Wszystko zrobione, elegancko. 8000 dolarów. Serio? Ja znowu to... Nie. I znowu trzeba się męczyć, bo ja zrobiłem głupotę jak zwykle. No i jeszcze raz zakończ zlecenie. Teraz już zrobiłem wszystko dobrze i możemy przejść sobie do drugiego samochodu i zobaczyć, co w nim jest nie tak. Problem z hamulcami, słychać stukanie, no dobra. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda bardzo dobrze, ale tutaj po prawej stronie i po lewej już zauważyłem pierwsze przyczyny słabych hamulców. Więc oczywiście sobie to demontujemy najpierw i tak. Wyrzucamy to, bierzemy to, idziemy z drugiej strony. Raz, dwa, no i trzy w sumie, chociaż z tej strony to... Chwila, nie. Jest dobrze? Zobaczmy. Nie, nie znaleziono jeszcze jednej części. No to teraz muszę trochę pogłówkować. Gdzie? Może coś z tyłu tutaj zobaczmy. O, już widzę problem. 1%. Uff, tragedia. I teraz tak, co to było? Słychać stukanie. Nie wiem, poszukam, co może być tutaj problemem. Oj, oj, oj. Już widzę, co chyba stuka spod silnika. No niestety. No niestety. Dobra, to pokrywę sobie włóżmy na miejsce. Tak, pasek rozrządu 4 R S O H C. Dobra. I tak, paseczek rozrządu możemy sobie już zamontować nowiutki. No i oczywiście resztę części. I teraz w sumie tak, mamy już jedną rzecz z głowy. Zacisk hamulca, ok. Bierzemy to razy dwa. Szczęka hamulca i klocki hamulcowe, no dobra. I tak, lecimy. Tutaj to w sumie możemy sobie to z powrotem dać na miejsce. Bo z tej strony nic nie było rozwalonego. Ale z drugiej strony już było i tak, montujemy tą szczękę hamulca. Dajemy teraz to, dajemy teraz to. I idziemy do przodu, raz, raz, raz. Kurde, klasa, klasa, moi drodzy. Wszystko idzie bardzo dobrze. To możemy sobie tą maseczkę zamknąć. I teraz z tej strony. No i co? Ostatnia rzecz na dzisiaj. Elegancko. Zobaczmy, wszystko jest, wszystko jest. Zakończ zlecenie. Bardzo fajnie. I teraz tak, pójdę od razu sobie na parking i przeniosę nasze cudowne auto do garażu. No i co? I mamy nasze piękne auto i w następnym odcinku będziemy sobie je oczywiście robić. Chwilę, możemy nim... Gdzie jest tutaj? Tor testowy. O, możemy nim się A, no niestety. Ale przynajmniej środek wygląda dobrze. A wszyscy wiemy, że jak środek wygląda czysto, no to przecież samochód musi być dobry, prawda? Przynajmniej zderzak jest czysty.
Dobra, dobra. To będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli oczywiście wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz. No a z mojej strony to już będzie tyle. Trzymajcie się cieplutko, do następnych odcinków. No i siema!